Zostanie przeznaczony na programy dziecięce Polskiej Akcji Humanitarnej.
Reportaż Święta, Święta, czyli Kocham ten świat w drugi dzień świąt o ósmej czterdzieści pięć.
Ja w tej w telewizji robię, żeby przekazać na cały świat. Teraz będziemy przekazywać pasterkę, jak Wigilię.
Dziewczyny, odejdź już. Kochanie, proszę cię. Odejdź już. Dobrze?
Tańczę sambę, jive'a, walca angielskiego, walca wiedeńskiego i cza, y, czaczy już mówiłam? I czacze.
Chodźcie. Hej. A пойду, посмотрю.
Uczę się tutaj y, operować kamerą, y, ustawiać na różne osoby. Uczę się w ogóle y, wszystkich, żeby ładnie wyszedł obraz, y, żeby, y, żeby na przykład nie za szybko pociągnąć, y, żeby tu wszystko tu y, nauczyć się operować całą kamerą, czyli tutaj na przykład podświetlenie, przybliżenie, oddalenie.
Trudno jest znaleźć w tej chwili osoby, które mają wolny czas i są po prostu osobami, które mogą ten czas poświęcić na przykład w takim przedsięwzięciu, jakim jest telewizja Dzieci Dzieciom. Tak się szczęśliwie złożyło, że obok jest ośrodek dla uchodźców, którzy są z różnych krajów i udało nam się dwóch panów tutaj zaprosić do współpracy i oni obsługują kamery, których się sami najpierw nauczyli obsługiwać, a teraz już przekazują dzieci i już możemy się pochwalić tym, że dzieci sobie nieźle z kamerami radzą. Dlatego musimy się porozumiewać w trzech językach. Taka mała wieża Babel. Język rosyjski, angielski i polski cały czas biegają w powietrzu. Zróbmy tak, żeby usiadły, jak to się mówi, jako po prostu. Ja wejdę chwileczkę.
W telewizji księdza Małachowskiego e, jestem operatorem fil- filmowym. E, ja lubię tę pracę.
Zaprosili mnie tutaj, żebym im troszeczkę tutaj przygrywała podczas ich pobytów, programów, właśnie podczas realizowania tych pierwszych takich spotkań, jeżeli chodzi o właśnie telewizję.
Bo tu jest teleprompter, no to ona musi być tu, jak patrzą tu.
Dobrze. Nie, ja I think because it's now singing.
Dobra. Nie, daj tutaj. Okay. To jak będziesz gotowa, powiedz. Dziękuję.
Ona żeby na przodzie, żeby ją tak było widać.
Dobrze, postaw jeszcze.
Mogę ją wziąć na kolana.
Na kolana.
O!
Dobrze, o, wspaniale.
Ale Ania śliczna dzisiaj jest.
Cześć, jestem Karolina. A ja Marta. Witamy Was serdecznie z Nadliwia pod Warszawą. Dziś bardzo ważny dzień dla nas wszystkich. Wigilia Bożego Narodzenia. Dziś rozpoczynamy działalność naszej telewizji Dzieci Dzieciom w służbie Jezusowi Eucharystycznemu. Witamy wszystkich, którzy nas oglądają na całym świecie.
Korzystając z możliwości przekazu w internecie.
Uwaga, uwaga lampa, pięć sekund, uwaga.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Jestem mamą Małgosi, niepełnosprawnej, która przyjeżdża tutaj do Nadliwia na rehabilitację. Przyjeżdżamy tutaj od czterech lat i jest to miejsce w naszej okolicy jedyne, gdzie dzieci niepełnosprawne mogą skorzystać z rehabilitacji, z jakichś wspólnych spotkań, ze spotkań przy kominku, które ksiądz Małachowski organizuje. No jest to coś nowego i na pewno bardzo ciekawego dla takich dzieci. One tego potrzebują po prostu.
W gęstym lasku, w czarnym piasku rośnie muchomorek mały. Lepiej, żeby go dzieci nie próbowały, bo on bardzo jest trujący, a do tego czarujący. Ma czerwony kapelusik, to największy jego plusik.
Jestem autorką wierszy, które w telewizji Dzieci Dzieciom będą prezentowane.
Brody nie ma. Biała broda taka pełna. Zobaczy jej. Albo pianką do golenia.
Taki gruby, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki gruby, taki mały, może święty być. Taki gruby, taki chudy, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być. Taki ja i taki ty, może święty być.
Ale jestem zmęczony. Tyle kilometrów jechałem, żeby być w Nadliwiu. Czy ktoś na mnie czeka?
Tak! Głównym celem mm, telewizji Dzieci Dzieciom jest integracja dzieci sprawnych i niepełnosprawnych i wspólne ich działanie właśnie, żeby ta telewizja mogła działać, mogła funkcjonować, y, wspólne nagrywanie programów, wspólne pomysły, żeby się realizowały, żeby umożliwić jakby spełnienie się dzieci niepełnosprawnych pośród y, normalnych dzieci.
Chihuahua! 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 Oh, Chihuahua! I'm walking in the street and the moon shines bright. A little man, a big is beating on my mind tonight. I got ya. It's a song about Chihuahua. Get out of school, alright. Chihuahua, fun in the life without sorrow, feel strong. When you think about tomorrow, say yo. When you're an out freak out, just go on and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants sing everywhere. Singing loud, life can be so easy. Chihuahua.
Moja partnerka dobrze tańczy. I dzięki niej y, prawie wszystko zawdzięczam, że, te, że też tak dobrze tańczę.
Moje zaangażowanie w tą działalność jest po prostu hołdem złożonym synowi, który zginął cztery lata temu w Stanach Zjednoczonych, studiując tam. Pieniądze, które były przeznaczone na jego studia, odkładane przez wiele lat, przeznaczyłem teraz na zakup sprzętu i dlatego możemy tutaj od razu wystartować z wyższego poziomu. W tej naszej zabawie w telewizję po prostu uczestniczą dzieci z okolicznych wiosek i również dzieci, które dojeżdżają z Warszawy. Jest około czterdziestu naszych wspaniałych dzieciaków. Chcielibyśmy przedstawić nasz sprzęt, który w tej chwili wykorzystujemy. Mamy oczywiście cztery tory kamerowe, tutaj prezentowane przez te monitory. Na górze mamy ciekawy monitor czarno-biały, który nam pokazuje dzieci w studio, bo my cały czas liczymy dzieci, żeby nam się liczba zgadzała. Szafki z przedszkola, z okolicznych, z okolicznego przedszkola, które zapewniają nam przede wszystkim podstawę pod monitory, a jednocześnie przez otwory, gdzie kiedyś dzieci zostawiały swoje kapciuszki i ubranka, widzę kolegę, który tam siedzi i obsługuje magnetowid nagrywający oraz sprzęt komputerowy. Dzięki temu sygnał wysyłany jest na cały świat poprzez internet. Ciekawym urządzeniem skonstruowanym przez nasze dzieci jest tak zwany myk-myk. Po naciśnięciu tego zapala się czerwona lampa w studio migająca. I naciśniemy tutaj, czerwona lampa w studio sygnalizuje, że jesteśmy na wizji.
Dobra. Masz ustawioną kamerę.
Marta, możemy?
Yy, to znaczy tak.
Dobrze. Uwaga. Myk, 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 myk. Taśma start.
W naszym studiu gościmy Krzysia. Cześć, Krzysiek.
Dzień dobry.
Yy, Krzysiek, w jaki sposób dowiedziałeś się o funkcjonującej w Nadliwiu Fundacji Dzieci Dzieciom?
Od księdza Krzysztofa.
Cześć.
Sekundę, bo
Stop!
Mikrofon.
No jak to było mikrofonie zapominacie?
Marta wzięła.
Nie, Marta wzięła i sobie trzyma.
Zwolnić mikrofon. Zaangażować drugi.
Już jest mikrofon, już.
Dobrze, czy od początku?
Tak, uwaga, możemy już.
Uwaga.
Dzisiaj pierwszy raz w życiu udzielałem wywiadu i miałem trochę tremy. Nie, ale było fajnie. Dało mi takie śmiałość, że mogę coś robić.
Pomysłodawcą powstania takiej telewizji Dzieci Dzieciom jest ksiądz Krzysztof Małachowski, który od lat taką fundację prowadzi. Marzeniem właśnie jego jest, żeby, żeby ta telewizja rozpoczęła swoją działalność w Wigilię i przekazem satelitarnym, żeby on również obejrzał ten pierwszy program, który powstanie.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy naszej telewizji Dzieci Dzieciom w służbie Jezusowi Eucharystycznemu. Dlaczego telewizja Dzieci Dzieciom? Nazwałbym to inaczej. Internet w służbie Jezusa Eucharystycznego. Taki dał nam przykład Jan Paweł drugi w czasie swojego pontyfikatu. Wykorzystać wszystkie środki społecznego przekazu do ewangelizacji. Dzieci Dzieciom to jest model katechezy miłości. I chcę, aby przy pomocy telewizji Dzieci Dzieciom pokazać innym dzieciom i młodzieży, że warto tak żyć, aby służyć swoim słabszym koleżankom i kolegom. Jest to przykład, że należy dawać, a nie tylko brać. Dziękuję wszystkim, wszystkich serdecznie pozdrawiam i moje dzieci w Nadliwiu i czekam z niecierpliwością na spotkanie, a wszystkim na Boże Narodzenie niech Pan Jezus błogosławi. Szczęść Boże.
Nastrojowe ballady grupy Pod Budą wprowadzą nas w świąteczną atmosferę w programie Śniegu cieniutki opłatek.
Pastorałko niesie biała, nasypało tego roku i na ziemię osowiałą przynieś spokój, spokój.
Zapraszamy w pierwszy dzień świąt o dziewiętnastej trzydzieści.
Jerzy Giedroyć był jedną z najważniejszych figur w tej historii. Chociaż sam nie był nigdy nawet dyrektorem departamentu.
On zauważał talent u ludzi, odkrywał i wiedział, w czym go widzi.
Można powiedzieć, że on redagując pismo, redagował nas.
Na pewno.
No jako tak.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na antenie telewizji Dzieci Dzieciom. Dziś porozmawiamy o strasznym wulkanie, który wybuchł we Włoszech. Zginęło przy jego wybuchu ponad tysiąc ludzi, którzy nie zdążyli uciec. Wulkan nie tylko zabił ludzi, lecz zniszczył miasta i wsie. Prosimy o natychmiastową pomoc. Aby wspomóc, wyślij es em es a pod numer siedemdziesiąt siedem dwadzieścia pięć. Wszystkim darczyńcom z góry dziękujemy.
No.
Cześć, witamy Was, kochani, w telewizji Dzieci Dzieciom. Dzisiejszym tematem będą ważne informacje. Dziś o dwunastej w nocy znaleziono jajo dinozaura. Było wielkości trzydziestu... Cześć, witamy Was w telewizji... Nie.
Witamy.
Cześć, witamy Was w telewizji Dzieci Dzieciom. Dzisiejszym tematem będą ważne informacje. Dziś o dwunastej w nocy znaleziono jajo dinozaura. Było wielkości stu trzydziestu centymetrów, a jego waga... Cześć, witamy w telewizji Dzieci Dzieciom. Dzisiejszym tematem będą ważne informacje. Dziś o dwunastej w nocy znaleziono jajo dinozaura. Było wielkości stu trzydziestu centymetrów, a jego waga sięgała do stu pięćdziesięciu kilogramów. Narodowy Instytut od Spraw Przyrody zarządził, że jajo zostanie umieszczone w Polskim Laboratorium Badawczym. Cześć, witamy Was w programie Dzieci Dzieciom. Dzisiejszym tematem będą ważne informacje. Dziś o dwunastej w nocy znaleziono jajo dinozaura. Było wielkości stu trzydziestu centymetrów, a jego waga sięgała od stu pięćdziesięciu kilogramów.
Narodowy Instytut od Spraw Przyrody zarządził, że je, jego jajo zostało umieszczone w polskim laboratorium badawczym.
Dzień dobry, tu wiadomości dzieci...
Źle.
Dzie... A, na kamerę. Dzień dobry, tu wiadomości dzieci dzieciom z ostatniej chwili. Szarańcza właśnie zaatakowała Warszawę. Owady wkradają się do domów, wyjadają jedzenie, wyjadają jedzenie, jedzenie. Też nie jest wykluczone, że jeśli tym dziwnym owadom zabraknie pożywienia, zaczną żywić się ciałem ludzkim. Prosimy wszystkich tych, którzy mieszkają w Polsce, o ewakuację do schronów i szczelnych pomieszczeń. Powtarzam, proszę, o, proszę skryć się w szczelnych pomieszczeniach. To były wiadomości z telewizji Dzieci Dzieciom.
Witamy w telewizji.
Źle. Pierwsza kwestia miała...
Witamy w telewizji Dzieci.
No znowu to samo. Dlaczego spojrzałeś na kartę?
W telewizji Dzieci Dzieciom.
Za szybko, on jeszcze był w kadrze przecież.
Witamy w telewizji.